Dobra. Wstawać już się nauczył. Pokaż no się, Janek. Na starość się będziesz oglądał, to żebyś widział, że umiałeś ten. Umiałeś chodzić. Ciekawe, czy to wolno, czy szybko ci idzie. Ciekawe, kiedy od takiego wstawania zaczyna się chodzenie. Co? Kaśka szybko chodziła, ona ci powie. No dawaj, wstawaj. Zobacz, czy mama nie idzie. No nad czym tak myślisz? Żebyś mi tam nie naszczał, ty. No. Dawaj, dawaj, bo jeszcze powiedzą, że ja cię tak postawiłem specjalnie do filmu. O, no, potrafi. Ładnie.